Z tej strony Maciej.
Oraz Mateusz.
I witamy w kolejnym odcinku Dead Space 3. W
Jesteśmy na karuzeli. Uhuhu.
poprzednim odcinku zaczęliśmy sidequesta w zasadzie. Znaczy powtarzaliśmy go <laughs> w zasadzie. I ciach. Nie, nie można. Jest! Jest, boż. Udało się. Więcej apteczek.
Jakieś zejście na dół. Też jest jakieś zejście na dół.
Tak, byliśmy na karuzeli. Coś gdzieś wyszło.
A, stąd. Tutaj się rozpadło. A tam jest jeszcze jakieś dziwne zejście. Ja idę je obczaić.
Ale musimy iść tutaj, czy tak? Musimy iść tutaj.
Nie wiem.
Tak, musimy iść tam dalej na dół. Sprawdź tą drabinę. Co tam masz? Mi się nie chce schodzić.
Tutaj coś leży.
No jakiś... W ogóle miniaturka.
No.
Miniaturka tego. Unitologa. Ornitologa.
Ornitologa. Uff. Dobra.
Muszę sobie zacząć kojarzyć tą unitologię. Będzie boom. Było boom. Będzie jeszcze raz. Więcej nie będzie. Czekaj. Make us whole.
Make us whole.
O, to powtarzała dziewczyna Isaaca non-stop. Make us whole. Ups, coś tu jest, tak.
Słyszysz to? <laughs> Takie fapanie.
Hop! Bronisz mnie.
O, marker.
It's time for sacrifice, John. Time to take your place with us. Your family is in pieces, John. Your life is all we need to make our family whole again.
On tutaj coś krzyczy, ale przez te wrzaski tych dzieciaków nie słyszę go w ogóle.
Make us whole. Make us whole.
Ja nic nie dzieje.
Przez strzał
Znaczy ja nic nie widzę, nic się nie dzieje u
Make us
pistoletu.
mnie.
whole.
Stoi marker. Czerwony.
No wiem, że stoi. Coś narasta.
Jakby aktywny.
Gdzie oni są?
U mnie się bujasz. <laughs>
Serio?
Tak.
Tutaj szukam, co się dzieje, ale nie wiem, co się dzieje. Spierdalaj, dzieciak. No ale poważnie.
Oni po prostu chcą się przytulić.
No ale ja nie mam apteczek. Wcale nie jest zabawne, że ja tutaj nie mogę tego, wiesz, włączyć.
Dostałeś apteczkę?
Tak, dostałem.
<laughs>
Dzięki, ale kurde no... Nie czaję tego, no stoję pod tym markerem, no.
Może musisz coś gdzieś indziej zrobić.
No nie no, ostatnio stałem pod tym markerem. Tam się jakiś dzieciak...
Musisz pozabijać te dzieciaki.
No ale ile ich ja mogę zabijać, ty?
Nie wiem tyle, ile ci gra każe.
Tutaj mam taką ścieżkę z amunicji wydeptaną.
Lol. Ale nie widzę, jak ci spada życie, nie?
Co?
Mówię, że nie widać na żywo, jak ci spada życie. Spada życie, tylko ty musisz to widzieć. Chyba że masz całe.
Teraz mam całe. Jezu, ile tego bachorstwa tutaj.
<laughs>
Ty, ale powaga, podchodzę do tego, bo to też mam markera, nie? I przestają dzieciaki wychodzić.
Lol.
Odejdę od niego i od razu dzieciaki wychodzą. Więc to jest takie trochę słabe. A ten się skąd wziął? Gin.
O, marker pękł. Zaczął pękać. Cokolwiek zrobiłeś, rób to dalej.
No strzelam do tych dzieciaków.
Tak marker zaczyna pękać, jak coś robi. O, wyłączył się. Dobra, włączył się znowu. Ale pęka. Tutaj okładam. To chyba nie jest moja zasługa, <laughs> że on pęka.
A co dalej pęka?
On pękł sobie, nie? Raz. Czy dwa razy pękł już. Pękł.
A!
Dałem ci jeszcze dwie apteczki. Więcej nie mam.
No staram się, wiesz, oszczędzać życie, ale...
No to widzę, jak ci spada.
Może to jakieś znajdę, tylko wiesz, boję się w ogóle podchodzić, bo tam to dzieciaki, które mnie zjadają, nie?
Myślę, że ty po prostu musisz ich pozabijać wszystkie, nie?
Ale ile tego gówna jest, ty?
Dużo. Więcej nie mam już apteczek. Weź spróbuj ze stazą coś powalczyć.
Ja układam tego markera, robię coś z nim, ale nie, nic się nie dzieje.
No final boss w twojej głowie, jakby nie patrzeć.
No ja nie wiem, co się dzieje.
<laughs> It's all up to you, man.
No ja wiem, a wiesz, ile tam jest znajdziek?
Zakładam, że dość sporo. Nie mam już więcej apteczek.
Ja tu mam sporo.
Dobra.
Może ja muszę zginąć.
Nie, raczej nie. Cokolwiek robiłeś, marker zaczął pękać.
No nie wiem, co ja robiłem, strzelałem do niego.
O, znowu pękł.
O. Właśnie u mnie pękł, ale się naprawił.
Finish what I started.
Dobra, jednak miałem strzelać do niego.
Stop, man. No, it's not going to.
Lol.
Not unless we stop the markers. The only reason I'm still alive is so I can make my shitty life mean something.
Widzisz? Ła.
Come on, let's just get out of here.
Czekaj. Nie mam żadnych apteczek. <laughs>
Miał chwilę prawdy.
No ale była duża apteczka.
Była?
No, była bardzo duża apteczka. Plus 2 klip, 1 damage. No dobra, da się przeżyć.
Bench!
Bench.
Będę robić apteczki.
Boż, ile tych apteczek będzie trzeba narobić.
<laughs>
Ale głupio, że się to, tak wiesz, nie skumałem do końca. Ile tego draństwa tutaj dostaliśmy. Nie, no weapon upgrade to nie. Craft item. Medium medpack. Oj, mogę ich narobić dużo. Dobra, niech będzie 10 i dwie małe. A może tego zrobię, large'a. Też te dwa, dobra. Uff, chyba jakoś jeleń jest teraz, nie?
No, 9. minuta.
Ach, no to narobiłem tych cholerstw.
Możemy zjeleniować w sumie.
Uff. Nie wiem, ile to jeszcze potrwa. Dobra, to dawaj. Jakoś.
Dobry halun nie jest zły.
No, dobry halun nie jest zły, nie wiem jakie tło. O, ja pamiętam to miejsce, ty. Tu był napis Happy Birthday. Tutaj.
<laughs> Chodź tu pod tą lampę.
To beka. No ale z drugiej strony, o, z tej, no. To był Maciej.
I gotta finish it. I have to finish what I started.
Oraz Mateusz.
Okay. This has got to stop, man.
No, it's not going to. Not unless we stop the markers.
Maciej?
The only reason I'm still alive is so I can make my shitty
No, gadają!
Co ci gada?
life mean something.
Puścili tą samą kwestię drugi raz.
Come on, let's just get out of here.
Lol. Finish it.
Dziękujemy za oglądanie, to było na tyle w tym odcinku. Zapraszamy do komentowania, lajkowania oraz oczywiście do subskrypcji. Zaraz pojawią się adnotacje do kolejnych filmików. I jak zwykle.
Miłego dnia.